Spotkania R S M-u pomagają mi właśnie w rozważaniu Pisma Świętego. Poprzez te spotkania uczę się schematu, jak rozważać Pismo Święte, gdyż często właśnie rozważam Pismo Święte, staram się je wprowadzać w swoje życie i staram się przyrównywać je do sytuacji, w której się znajduję w codzienności.
Yy, <laughs> Spotkania R S M bardzo mi pomagają. Pismo Święte, to rozważanie, które, które, które ze sobą prowadzimy, jest dla nas, dla mnie bynajmniej, takim wprowadzeniem do przeżycia Eucharystii Niedzielnej i głębszego zrozumienia tego, tego co będzie, tego, co w ten dzień się wydarzy, co każdy z nas może wewnętrznie przeżywać. Amen.